Mimo iż długa jeszcze przed nim droga do pełnej samodzielności, to już wiadomo, że ten egzemplarz Felixa z Bielska-Białej odjedzie aż do Korei Południowej.
Myślę, że to jest pierwszy projekt realizowany dla nich i na kolejne liczymy w przyszłości, natomiast ten będzie takim prototypem, który ma być przedstawiony dla, na ten rynek.
Flagowy produkt fabryki WISS sprawdza się już w wielu strażach lotniskowych na całym świecie. Felix w różnych wersjach zabezpiecza pasy startowe między innymi na lotnisku we Wrocławiu, Litwie, a nawet w północnej Afryce, w Maroko.
Nikt nie kupuje tego w dziesiątkach czy setkach, to są zawsze pojedyncze sztuki. Największa nasza dostawa jednorazowa to było siedem sztuk tego typu pojazdu.
Nawet gdy klienta stać na zakup takiej maszyny, to swoje w kolejce musi odczekać. Samo opracowanie projektu i dokumentacji może zająć w przypadku Felixa nawet rok.
Na produkcję takiego samochodu przewidujemy trzy razy więcej czasu niż na produkcję, powiedzmy, standardowego samochodu. Jeżeli chodzi o same koncepcje i dział konstrukcyjny, na to również poświęcamy dużo więcej czasu. Jeżeli zwykły samochód jesteśmy w stanie wykonać w trzy miesiące, sam montaż wszystkich podzespołów w miesiąc, to na ten samochód nawet do dwóch lat potrafimy poświęcić.
Największe zamówienia firma WISS otrzymuje na pojazdy zupełnie inne niż Felix, te, które w Bielsku są niemalże seryjnie produkowane. Na początku roku zrealizowali największe jak dotychczas. Słowacy zamówili aż pięćset pięćdziesiąt wozów strażackich za bagatela pięćdziesiąt sześć milionów euro.
Z takich większych zamówień to teraz rozpoczynamy realizację dostawy ponad osiemdziesięciu jednostek samochodów i, i, i wyposażenia do Estonii. Pierwsze pojazdy będą wyjeżdżały w przyszłym tygodniu, a dostawa będzie zakończona początkiem przyszłego roku.